Siemanko, jestem Konrad, to jest kanał Forum Deskorolkowe. Jestem instruktorem deskorolki od kilka lat, a to jest internetowa szkoła deskorolki. W dzisiejszym odcinku nauczymy się Ollie 180 frontside i backside. Zanim przejdziesz do nauki Ollie 180, czy to będzie backside czy frontside i dlaczego w ogóle będą te dwa i frontside i backside w jednym filmiku? No bo to jest tak, że jedna osoba raz się nauczy szybciej frontside'a, jedna szybciej backside'a, to już jest kwestia indywidualna bardzo, co lepiej podchodzi. Zanim zaczniesz się uczyć, musisz być pewny, że umiesz ollie. Zapraszam do naszego poradnika od ollie, jeżeli jeszcze tego nie spełniłeś. No i też musisz się czuć komfortowo z jazdą tyłem. I jeżeli chodzi o te ollie, to nie musi być jakieś mega specjalne. Wystarczy, że czujesz się dobrze, jak je robisz. I jeszcze zanim się będziesz uczył ollie 180, w którą stronę? Fajnie, jakbyś umiał nollie wykrętkę do przodu i do tyłu. W sensie nollie reverta, frontside i backside. Pomoże wam to, bo ogólnie rotacja ciałem jest bardzo podobna. Jest to bardzo pomocne. Fajnie, jakbyście też umieli reverta, backside i frontside. Tego jadąc przodem normalnie. Ale często dla niektórych to jest w ogóle trudniejsze niż frontside, backside ollie, więc no to jest taki dodatek. Jeżeli nie wiecie, jak zrobić tego nollie reverta, no to możecie się wzorować na naszym poradniku do wykrętki, tylko że po prostu próbować robić to z waszą nogą, którą jeździcie z przodu. Dobra, przejdę do ustawień nóg do tych obydwu trików. Ja jeżdżę regular, więc jeżeli wy jeździcie goofy, czyli prawą nogą z przodu, musicie sobie zrobić po prostu lustrzane odbicie tego, co się tutaj dzieje pod moimi nogami. Jeżeli chodzi o frontside'a, to przednią nogę staramy się postawić w ten sposób, że palce nam będą trochę wystawały przed deskę. Dlaczego? No bo jak będziemy obracać się do tyłu, nasza noga też będzie się zsuwała. Gdybyśmy trzymali nogę tutaj, to ona, robiąc ten ruch, mogłaby spadać z deski, a w ten sposób ona będzie leciała do nose'a, mogła się przekręcać i będzie git. Jeżeli chodzi o backside i przednią nogę, to nogę możemy wsunąć sobie jak do ollie, tylko troszeczkę ją wsuwamy też gdzieś mniej więcej na tej wysokości i będzie spoko. Jeżeli chodzi o tylnią nogę, no to do frontside'a, żeby łatwiej nam było kopnąć za siebie, przed siebie deskę, no to stawiamy ją sobie bliżej dolnej krawędzi, a do backside'a bliżej górnej krawędzi. W ten sposób. Na początku powinniście zacząć ćwiczyć tak, że robicie ollie, stawiacie się na desce, robicie ollie A później staracie się dodawać ruch ramionami. Jeżeli chcecie robić na początku backside, to starajcie się robić tak, że cały czas ramiona będziecie mieli nad deską, nogi ustawione jak przed chwilą wam pokazałem i robiąc ollie staramy się zamachnąć ramionami w przód i robić coraz więcej obrotów każdą próbą. Jeżeli zacznie wam wychodzić więcej niż 90 stopni już, to możecie zacząć próbować robić to w jeździe. Jeżeli chodzi o frontside'a, to sytuacja będzie bardzo podobna. Stajecie na desce, robicie ollie już z takim ustawieniem nóg, jak przed chwilą wam pokazałem, a później staracie się dodawać do tego ruch ramionami, patrzeć sobie tam, gdzie chcemy przykręcić deskę i za nią lecieć. I staramy się z każdą próbą robić coraz większy obrót. I też, jeżeli już będziemy przykręcać się więcej niż 90 stopni, zaczynajcie od razu robić to w jeździe. Jeżeli chodzi o backside i frontside, no to nawet mi się wydaje i z doświadczeń tego, jak uczę inne osoby, robienie tego w jeździe jest łatwiejsze. Teraz wam pokażę kilka sposobów, kilka ćwiczeń, które wam pomogą ogarnąć ten cały obrót. Po pierwsze, próbujemy ustawić nogi na ziemi bez deski w taki sposób, jakbyśmy mieli robić tego frontside'a albo backside'a i starać się powtórzyć nogami ten ruch do frontside'a lub backside'a bez dechy, no nie? Zobaczcie, ustawiam się z nogami mniej więcej do frontside, zarzucam ramiona, staram się wyskoczyć i ogarnąć ten ruch, żeby obydwie nogi leciały całe. Tak? Żeby to nie było tak, że się wypychamy, przypychamy, deska ucieka i nie możemy jej złapać. To samo przy backside, że się wypychamy, deska nam gdzieś ucieka. Tylko żeby to jakoś wyglądało. Dobra, teraz nagram kilka backside'ów i frontside'ów w zwolnionym tempie i na mikrofonie postaram się wam jeszcze powiedzieć kilka rad i znaleźć jakieś klipy, gdzie komuś ten frontside i backside ewentualnie nie wychodzi, albo spróbować zasymulować kilka prób i wam opowiedzieć, dlaczego to nie wyszło. Jeszcze mi się przypomniało, że po to też się uczy, mieliście się nauczyć tego nollie reverta, że można się tych trików nauczyć na początku z dokręcaniem. Robicie połowę obrotu, tak jak się na przykład nauczyliście w miejscu. Staracie się ciężar ciała przenieść na nosa I tak jak już byście robili dalej reverta. Noga na nosie, dokręcamy się ramieniem z tyłu i robimy to samo przy backside'zie. Połowę backside'a, ramię do końca i się dokręcamy. Jeszcze jedna kwestia, jeżeli trudno wam jest robić to na razie na swoją nogę, to musicie poćwiczyć jak najwięcej jazdy na fejki tyłem, bo po lądowaniu też jest ważne to, że jak wylądujecie, będziecie musieli jechać tyłem, więc musicie przykręcić głowę w kierunku jazdy. To jest powód, dla którego często ludziom wyjeżdża deskorolka spod nóg. Kolejna kwestia jest taka, że jeżeli wam jest trudno to robić na swoją nogę, czyli regular, czy tam goofy, to możecie robić to fejki. I poradnik do half caba już nagraliśmy, a jeżeli chodzi o fejki frontside, to możecie się wzorować tym, co nagrałem przy half cabie, plus dodać to, że te ramiona mają lecieć do tyłu.
Teraz bym chciał poruszyć trzy problemy, które często się zdarzają przy robieniu 180. Pierwsze to jest to, że boimy się wyskoczyć. Robimy nawet całą rotację dobrą. Decha nam się obraca, trzyma się dobrze nóg. My niestety nie wyskakujemy. Musimy sobie pomóc w ten sposób, że jeszcze bardziej zamachnąć ramionami i skupić się na tym wyskoku. Kolejna kwestia to jest nierobienie ollie. Jak możecie tutaj zauważyć, moja noga po prostu leci do przodu, zamiast polecieć do nosa, zrobić te pociągnięcie i wyciągnąć deskę ze sobą. To dlatego na początku powinniście ćwiczyć to w miejscu i wtedy próbować coraz więcej robić obrotu, zaczynając po prostu od ollie. Kolejny bardzo popularny problem to jest zafiksowanie się, tak jakby wkręcenie sobie w głowie, że my mamy robić cały obrót od razu. Właśnie nie, staramy się robić to stopniowo, tak jak widzicie tutaj. Moje ramiona bardzo szybko lecą, moje ciało od razu się przekręca o 180 stopni, w ogóle nie myśląc o tym, co się dzieje pod nogami. Musimy zrobić to na spokojnie i próbować małymi kroczkami przechodzić coraz dalej, żeby nam to wychodziło coraz lepiej. Jeżeli chodzi o takie podstawowe triki, właśnie uważam, że powinniśmy to robić stopniowo i wtedy najszybciej się jesteśmy w stanie nauczyć triku. Jeszcze w ramach podsumowania kilka klipów w zwolnionym tempie. Jeżeli chodzi o frontside'a, przeanalizujmy to wszystko jeszcze raz. Uginamy kolana, zarzucamy ramiona w przeciwnym kierunku niż się obracamy, wyciągamy się w górę, robimy ollie, patrzymy na miejsce lądowania, lądujemy, uginamy kolana, przekręcamy głowę w kierunku jazdy i staramy się odjechać na ugiętych kolanach, żeby nie stracić równowagi. Jeżeli chodzi o backside'a, no to ramiona, uginamy kolana, zarzucamy ramiona w przeciwnym kierunku do obrotu, zaczynamy się przekręcać, wybijamy się, skupiamy się na tym, że robimy ollie, patrzymy na miejsce lądowania, tak jak widać to na materiale, przekręcamy się, lądujemy, uginamy kolana, przekręcamy głowę w kierunku jazdy.
Dzięki za oglądanie, to była internetowa szkoła deskorolki. Sprawdzajcie nasze inne filmiki, czekajcie na więcej i w ogóle, no zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Ostatnio teraz będzie coraz więcej deskorolki. Ostatnio mieliśmy troszeczkę mały zastój na kanale, no ale udało się utrzymać te dwa filmy tygodniowo w miarę, więc no teraz będzie trochę lepiej, teraz mamy trochę wolnego czasu, więc yo. Na naszym Instagramie jeszcze wpadajcie, wrzucamy klipy z waszymi trikami na grupę na Facebooku. Niedługo wlatują nasze koszulki, więc sprawdzajcie nasze social media. Elo!